Poproszę o informację, na jakim etapie jest to postępowanie, ale z tego, co już słyszałam. Słucham, te, ten sam, inwestycje punkt drugi.
Dwa, dwa.
Dwa, dwa, tak. Rzymskie dwa, dru, dru, drugi inwestycje i drogownictwo. Chodzi o te nakładki.
Bardzo proszę.
Ja może odpowiem. Aktualnie nakładki zostały wykonane. Wykonawca zrobił to w przeciągu tygodnia i od wiaduktu nad autostradą A dwa praktycznie do skrzyżowania przy planowanym rondzie w Milęcinie jest zrobiona nakładka, z wyjątkiem kawałka przy moście na Rokietnicy, dlatego że tam droga była na tyle równa, że, że nie było sensu po prostu wydawać środków. Natomiast drugi odcinek jest od planowanego ronda do końca powiatu, tak jakby do granicy powiatu grodziskiego, także praktycznie od Brwinowa jadąc do węzła autostradowego A dwa można jechać teraz normalną, dobrą drogą.
Koszt jeszcze?
Tam wyszło w sumie około dwa tysiące dziewięćset, z tego co pamiętam.
Dziękuję.
Ja mam takie pytanie odnośnie tego też punktu ewentualnie. Proszę mi powiedzieć, jak zapadła decyzja o tym, że w tym miejscu ewentualnie jest realizowana ta nakładka, bo rozumiem, że te pieniądze zostały ściągnięte z inwestycji. Czy to było głosowane na zarządzie? Czy pan pamięta, jak ewentualnie została podjęta ta decyzja i czy ewentualnie była robiona jakaś wizja, wizja w terenie i w których miejscach ewentualnie państwo byliście, które drogi były porównywane co do przeznaczenia i decyzji, żeby tylko ewentualnie w tym miejscu zrealizować nakładkę w powiecie?
Objechaliśmy, z tego co pamiętam, wszystkie gminy w tamtym okresie. Objazd był, nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć dokładnie, którego dnia. Musiałem poprosić tutaj pana z Wydziału Inwestycji Drogownictwa, ale dużo, dużo wcześniej, zanim był ogłoszony przetarg na te nakładki i ta droga została wybrana, w zasadzie dwa odcinki drogi jako najgorsze z dróg powiatowych o kluczowym znaczeniu, to znaczy znaczeniu takim, że jest to podstawowa droga komunikacyjna między gminą Brwinów a autostradą A dwa, konkretnie węzłem w gminie Grodzisk Mazowiecki i między Brwinowem a granicą z gminą Brwinów, to jest ten drugi odcinek. I, i ta droga była w zasadzie od dwóch lat nadawała się do nakładki, ale w związku z tym, że była planowana budowa ronda, więc mieliśmy taki zamiar, żeby najpierw zbudować rondo, zobaczyć, ile nam zostanie ewentualnie środków i wtedy ewentualnie wykonać potrzebne naprawy. W związku z tym, że na rondo nie dostaliśmy dofinansowania, także całość tych środków z ronda została przeznaczona na zrobienie.
Bardzo dziękuję, tylko dopytam jeszcze, czy z tego takiego spotkania powstają jeszcze jakieś notatki, zdjęcia, ewentualnie jakieś kryteria podjęcia decyzji przez zarząd w tym temacie, czy to jest wolny, wolna jak gdyby decyzja zarządu w tym temacie? Chodzi mi, czy są jakieś notatki, zdjęcia, jakaś tutaj kwestia tej decyzji um, uzasadnienia.
Objazd był robiony przez cały zarząd i pracowników Wydziału Inwestycji i Drogownictwa. No i na podstawie tego objazdu tak zostało to uznane. To nie było tak, że uznawała to jedna osoba, tylko kolegialnie również pracownicy Wydziału Inwestycji i Drogownictwa potwierdzali zasadność zrobienia akurat w tamtym miejscu tych nakładek, jako pracownicy techniczni i merytoryczni od dróg.
Pamięta Pan też, czy cały zarząd ewentualnie był na tym wyjeździe, czy tylko jakieś osoby pojedyncze z zarządu? Dobrze, dziękuję bardzo.